Buongiorno! Czas na szybkie włoskie espresso. Dziś o słówku, które jest takim fałszywym przyjacielem. Nuda to po włosku wcale nie nuda, a przymiotnik w formie żeńskiej goła. Może kojarzysz takie wyrażenie a occhio nudo, gołym okiem. Nudo to goły, więc nuda to goła. Jak jest zatem po włosku nuda? To noia. Możesz powiedzieć che noia, ale nuda. Włosi powiedzą też che pizza lub tak bardziej potocznie, może nieco wulgarnie, che palle. Może ci się też przydać przymiotnik noioso, czyli nudny. Questo libro è davvero noioso. Ta książka jest naprawdę nudna. To wszystko na dziś. Buona giornata!